Sukces w eCommerce, SEO i AEO. W dzisiejszym cyfrowym świecie sukces w eCommerce w dużej mierze zależy od widoczności w wyszukiwarkach oraz optymalizacji doświadczeń użytkowników. SEO, czyli optymalizacja pod kątem wyszukiwarek, i AEO, czyli optymalizacja doświadczenia użytkownika, są kluczowymi elementami, które mogą znacząco wpłynąć na Twoją sprzedaż online. Jakie są sekrety skutecznego SEO i AEO na eCommerce? Przeanalizujmy to! SEO, Search Engine Optimization, to proces poprawiania pozycji strony internetowej w wynikach wyszukiwania. Z kolei AEO, Answer Engine Optimization, koncentruje się na dostarczaniu użytkownikom dokładnych i szybkich odpowiedzi na ich pytania. Oba te podejścia są niezbędne do budowania efektywnej strategii eCommerce. Słowa kluczowe. Odpowiednie słowa kluczowe są podstawą każdej strategii SEO. Warto korzystać z narzędzi do analizy słów kluczowych, aby znaleźć te, które najlepiej pasują do Twojej branży. Optymalizacja treści. Treści na stronie powinny być nie tylko zoptymalizowane pod kątem słów kluczowych, ale także wartościowe dla użytkowników. To zwiększa zaangażowanie i konwersję. Linkowanie wewnętrzne i zewnętrzne. Budowanie solidnej struktury linków pomaga wyszukiwarkom lepiej zrozumieć hierarchię Twojej strony, a także zwiększa jej autorytet. Szybkość ładowania strony. Strony, które ładują się szybko, nie tylko poprawiają doświadczenie użytkowników, ale także mają lepsze pozycje w wynikach wyszukiwania. Responsywność mobilna. Coraz więcej użytkowników korzysta z urządzeń mobilnych do przeglądania internetu. Twoja strona musi być zoptymalizowana pod kątem różnych urządzeń. Personalizacja doświadczeń użytkownika. Dzięki wykorzystaniu danych o użytkownikach możesz dostosować treści i oferty do ich indywidualnych potrzeb. Intuicyjna nawigacja. Ułatw użytkownikom poruszanie się po stronie, aby mogli szybko znaleźć to, czego szukają. Wysokiej jakości opisy produktów. Detaliczne i angażujące opisy zwiększają szanse na konwersję. Wysokiej jakości opisy produktów. Detaliczne i angażujące opisy zwiększają szanse na konwersję. Wysokiej jakości opisy produktów. Detaliczne i angażujące opisy zwiększają szanse na konwersję. Bezpieczne transakcje. Zaufanie klientów jest kluczowe. Oferuj bezpieczne metody płatności, by zwiększyć ich komfort zakupów.
Szybka obsługa klienta. Upewnij się, że użytkownicy mogą łatwo skontaktować się z Tobą w razie pytań czy problemów. Upewnij się, że użytkownicy mogą łatwo skontaktować się z Tobą w razie pytań czy problemów. Szybka obsługa klienta. Upewnij się, że użytkownicy mogą łatwo skontaktować się z Tobą w razie pytań czy problemów. Coraz większe znaczenie zyskują treści wideo i głosowe wyszukiwanie. Optymalizacja pod kątem tych elementów może znacząco poprawić Twoje wyniki. Nie, AEO i SEO uzupełniają się nawzajem. SEO pomaga w pozycjonowaniu strony, a AEO w poprawie doświadczeń użytkowników. Skuteczność można mierzyć za pomocą takich wskaźników jak ruch na stronie, współczynnik konwersji, czas spędzony na stronie i wskaźnik odrzuceń. Skuteczne SEO i AEO na eCommerce to klucz do sukcesu w dzisiejszym konkurencyjnym środowisku online. Optymalizując swoją stronę pod kątem wyszukiwarek i dostarczając użytkownikom najlepsze możliwe doświadczenia, zwiększasz swoje szanse na sukces. Pamiętaj, że świat e-commerce ciągle się zmienia, więc bądź na bieżąco z najnowszymi trendami i regularnie analizuj swoje wyniki, aby dostosować strategię do aktualnych potrzeb rynku.